Kochani, z tej strony Cavorka. To jest mój pierwszy odcinek z serii Cavorka testuje. Więc tak, chciałam Wam przetestować dwa słodycze, dwie rzeczy. Jeden to jest słodycz, a druga to jest bardziej solona rzecz. Więc tak, pierwszym słodyczem jest to taki cukierek. Powiem Wam taką małą historię tego cukierka. Bo tak, byłam na plaży i chciałam napompować kółko. Poszłam do pana i pan powiedział, że bo zawsze się daje tak 2 złote złotówkę. Dałam złotówkę i pan mówił, żebym nie zapłaciła za pompowanie, żebym sobie kupiła lizaka za złotówkę. I sobie go kupiłam i zamiast zapłacić za pompowanie, mam właśnie słodkiego lizaka. A drugą rzeczą to są takie chipsy, powiedzmy. Są takie prażynki solone i one mają fajny taki kształt. To były jeszcze bekonowe, ale ciocia bardzo lubi solone. No, więc kupiłyśmy solone. Więc otwieram teraz te prażynki. Tak, oczywiście ja taka genialna, że nie otworzyłam normalnej paczki. Znaczy, normalnie jakby się otwierało chipsy, czyli z normalnej strony, a ja musiałam od tej strony. Ale dobra. Chodzi nam tylko o chipsy na razie, prażynki. Cały ten chips prażynek wygląda tak, jest takie białe. Czuć, że na pewno są te prażynki solone, nie na przykład właśnie bekonowe ani paprykowe. Czuć, że są solone, bo są takie powiedzmy ziemniaczane. Czuć, że bo to jest taki zwykły po prostu jakby powiedzmy chips ziemniaczany z dodatkiem soli. Ja na niego dam 8,5 na 10, dlatego że są takie, nie wiem czemu, ale dla mnie są takie trochę słodkie, słodkie, nie wiem, taki dziwny smak mają. Ale są strasznie wciągające, że mogłabym je jeść i jeść i bym po prostu nie czuła, bo teraz po prostu są jednym, nie? Czułam, żebym mogła je jeść, bo w ogóle nie czuję, jakbym się nimi najadła. Ok, więc daję na tę słodycz, to jedzenie 8,5 na 10. Teraz bierzemy tego z piękną buźkę lizaczka. To jest najgorsze, że on tu się dziwnie otwiera, że najpierw tu, dobra. Pani mi mówiła, że on jest kolowy. Ale tutaj pisze, że jest kola i coś tam mango? No. Nie chcę mi się tego inaczej otwierać. Dobra, próbujemy.
Powiem tak, pierwsze wrażenie na tego lizaka to jest takie. Wzięłam tak, posmakowałam, to od razu kola, nie czuć żadnego mango, nie? A jak wzięłam tak cały, to dopiero poczułam mango i kolę. Na tego lizaka naprawdę jest bardzo on dobry. Kosztuje złotówkę, znaczy ja zapłaciłam za niego złotówkę. Dobra. Trochę pojadłam tego lizaka i jest naprawdę bardzo dobry. Więc tak. Na niego daję 9 na 10, bo powiem, że jest słodki i to bardzo słodki. Ale jakbym był tylko słodki, to bym dała 7. A daję 9, bo naprawdę ma świetne smaki. Czuć bardzo tą kolę, ale jak się weźmie całego lizaka, to po prostu czuć te mango, kolę i to takie połączenie. Bo po prostu kola o smaku mango. I naprawdę to jest bardzo dobre, więc proponuję Wam kupić tego lizaka. Jak mówiłam, ja zapłaciłam za niego złotówkę, ale nie wiem, jak u Was to kosztuje, więc no. Napiszcie, czy chcecie, żebym więcej i częściej nagrywała taki właśnie Cavorka testuje, bo fajnie mi się właśnie Wam coś takiego nagrywa. Tak, wiem, szkoda, że nie mam więcej słodyczy do testowania, ale na razie mam tylko te dwa, więc no. Dobra, więc to już jest koniec tego odcinka, więc subskrybujcie, komentujcie, dzwonkujcie, to pa pa!